Nazywam się Zbigniew Ryszewski, jestem dyspozytorem samochodowym w Poczcie Polskiej. W marcu dziewięćdziesiątego piątego roku przyjąłem się do poczty celem złapania, że jak, jak to się mówi, doświadczenia rocznego, dwuletniego, żeby można gdzieś pójść dalej i tak się zostało już do tej pory. Od czterech lat jestem dyspozytorem, ponieważ wcześniej pracowałem jako kierowca. Piastujemy pieczę nad powierzoną flotą oraz planujemy zasobami ludzkimi, ponieważ są porozumienia zawarte na danych urzędach, ile musi być samochodów podstawionych. Musimy stworzyć plany na każdy następny dzień, kto gdzie ma jechać, jaką pracę ma wykonać. Sukcesem chyba przepracowania tylu lat pracy tutaj w Poczcie Polskiej jest to, że no, kocham po prostu jeździć samochodem. Moje zdanie jest takie, że należy wykonywać pracę, którą się kocha, lubi i to jest clue chyba całej sprawy odnośnie tej tajemniczości siedzenia tylu lat w Poczcie Polskiej. Przynajmniej przeze mnie. I wydaje mi się, a wręcz uważam na pewno, że dbanie o flotę pojazdów jest naprawdę ważną sprawą, no bo jeżeli zaczną samochody po prostu nam nawalać, nie będzie transportu, nie będzie doręczeń paczek, nie będzie doręczeń listów. Firma stanie. Wykrywaczem metali bądź detektorem metalu, jak to niektórzy nazywają, swoją przygodę rozpocząłem równo dekadę temu. Zainteresował mnie tym w zasadzie mój kolega, który zadzwonił do mnie, bo obejrzał program o poszukiwaniu meteorytów i znaleziono meteoryt tutaj w okolicach Pułtuska. Kupił sobie wykrywacz metalu, ale stwierdził, że samemu mu się nie chce chodzić, więc czy ja bym nie dołączył. No nie minął miesiąc, jak, jak już miałem w rękach swój pierwszy detektor. No i tak się przygoda rozpoczęła. No, na początku każdy, że skarby się znajdzie, nie wiadomo co, człowiek się wzbogaci. Tak naprawdę znajdowaliśmy sam złom. Ulubionym moim okresem, że tak może się wyrażę, jest okres drugiej wojny światowej, czyli tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Ktoś by powiedział, że kupa złomu tu leży przede mną, a dla nas ma to wartość historyczną. Ciekawie jest dotknąć czegoś, co było wyprodukowane osiemdziesiąt sto lat temu. Dla nas, dla nas jest to taka ciekawostka. Mamy założone muzeum, gdzie, gdzie eksponaty, które Wojewódzki Konserwator Zabytków nie uzna za zabytek i zostają nam oddane z powrotem, umieszczamy w, nas, w naszym muzeum. I ludzie mogą sobie przyjść, popodziwiać, dowiedzieć się pewnych ciekawostek, bądź podpytać, co ich interesuje. Znalazłem bagnet Niemiecki do karabinu samopowtarzalnego typu Mauser K dziewięćdziesiąt osiem K. Natomiast no, my z naszym stowarzyszeniem byliśmy, no to wyciągnęliśmy trzy hełmy niemieckie, takie mniej więcej jak tutaj wzór M czterdzieści. Wykopaliśmy resztki, można powiedzieć, krzyża żelaznego, maskę przeciwgazową jeszcze całą z puszką. Plany są takie, żeby cały czas kontynuować to swoje hobby. Marzeniem znaleźć naprawdę fajną ciekawostkę, bo jeszcze nie udało mi się znaleźć czy choćby nieśmiertelnika. Klamrę znalazłem, bagnet znalazłem, hełm no to razem z kolegami, tak. Spotkania, jakieś eventy, wystawki. Żona nie ma nic przeciwko, wręcz przeciwnie. Nawet pojechała ostatnio z nami na zlot, który mieliśmy na Mierzei niedawno. Bawiła się fajnie, stwierdziła, że fajni ludzie. Człowiek wyjdzie z tym wykrywaczem do lasu, pochodzi cztery, sześć godzin, siedem, to zależy, bo to zależy też od okresu, jeśli chodzi czy to lato, zima, czy jesień. Natomiast człowiek jakoś się odstresowuje, odreagowuje i to jest, to jest właśnie to, co, co uwielbiam. Dopóki Matka Ziemia jeszcze wydaje plony, to będziemy, będziemy chodzić z tymi wykrywaczami. Połączeniem tej pasji jest druga pasja, którą jest strzelectwo. Bardziej mnie tutaj kręci to, że mogę legalnie posiadać broń historyczną. Mam w posiadaniu jedną sztukę broni, tak, z czterdziestego czwartego roku i dalej będę to kontynuował.